Prudente, ostrożny, prudente. Imprudente, nieostrożny, imprudente. Sicuro, bezpieczny, sicuro. Pericoloso, niebezpieczny, pericoloso. Chiaro, jasny, chiaro. Scuro, ciemny, scuro. Attraente, atrakcyjny, attraente. Trascurato, zaniedbany, trascurato. Falso, fałszywy, falso. Vero, prawdziwy, vero. Popolare, popularny, popolare. Sconosciuto, nieznany, sconosciuto. Delizioso, pyszny, delizioso. Disgustoso, niesmaczny, disgustoso. Decorativo, dekoracyjny, decorativo. Modesto, skromny, modesto. Giusto, sprawiedliwy, giusto. Ingiusto, niesprawiedliwy, ingiusto. Corretto, prawidłowy, corretto. Scorretto, nieprawidłowy, scorretto. Sensibile, wrażliwy, sensibile. Grave, poważny, grave. Serio, poważny, serio. Divertente, zabawny, divertente. Strano, dziwny, strano. Ovvio, oczywisty, ovvio. Bravo, grzeczny, bravo. Maleducato, źle wychowany, maleducato. Riservato, powściągliwy, riservato. Comune, powszechny, comune.